Gdy wstanę, a słoneczko jeszcze świeci, to biegnę, to biegnę, tak jak wszystkie nasze dzieci. Bo nasze przedszkole to jedna rodzinka, mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Bo nasze przedszkole to jedna rodzinka, mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się. Lubię przedszkole, bo jeździmy na wspaniałe wycieczki. Lubię przedszkole, bo są niespodzianki. Lubię przedszkole, bo są fajne gry i fajne klocki. Lubię przedszkole dlatego, że można wychodzić na dwór i się bawić. Ja lubię przedszkole dlatego, że są występy. Lubię przedszkole, no są fajne przytulanki.
Ja lubię przedszkole, że są fajne kredki. Ja lubię przedszkole, bo są fajne zabawki. Ja lubię przedszkole, bo są fajne panie. Ja lubię przedszkole, bo jest dużo kartek.
Lubię przedszkole, bo są niespodzianki.
My, rodzice tego przedszkola, chcielibyśmy powiedzieć, że jesteśmy bardzo zadowoleni z dotychczasowej współpracy z paniami, z warunków, jakie tutaj mają nasze dzieci w tym przedszkolu. Niemniej jednak chcielibyśmy zawalczyć o lepsze warunki. I w związku z tym prosimy:
Wyremontujcie nam przedszkole!